Szczała, moi drodzy, nasze kubańskie wojaże dobiegły końca. W tamtym tygodniu stało się to, o czym myślałem od bardzo długiego czasu, a mianowicie przeprowadzka w Beskid Wyspowy. Udało nam się ogarnąć świetną miejscówkę w Podłopień 254, gdzie zrobiliśmy najprawdopodobniej jeden z pierwszych w tej okolicy, jak w ogóle nie w południowej Polsce, prawdziwy bike shelter, czyli małe rowerowe schronisko, w którym możecie oprócz tego, że przyjechać do nas i pogadać o wyprawach, napić się z nami herbaty, czy też poradzić się w sprawie upgrade'u czy naprawy swojego roweru, to przede wszystkim miejsce powstało po to, żebyśmy razem poznawali zakamarki Beskidu Wyspowego, który moim zdaniem jest jednym z piękniejszych części naszych gór. Mam do tego miejsca wielki sentyment, ponieważ moja rodzina pochodzi z Rozdziela, który jest niedaleko stąd, więc radość moja jest podwójna, potrójna albo nawet poczwórna, ponieważ chcę Was zaprosić do udziału w naszych treningach, w naszych jazdach, w naszych rowerowych zabawach, które będą miały miejsce w rowerowym południu przez całe najbliższe 4 miesiące. Na koniec moich kubańskich wojaży już po prostu miałem dość tych kokosów, naprawdę, i tych tropikalnych plaży. Marzyłem o tym, żeby nawet w taki deszczowy dzień jak dzisiaj popedałować, bo przecież nasze polskie góry tak naprawdę są przepiękne i wcale nie trzeba jechać daleko, żeby przeżyć przepiękną, ekstremalną, super świetną, totalną, rowerową przygodę. Więc słuchajcie, jutro o 8 rano zbiórka Łopień 254, gmina Tymbark. Na stronie wydarzenia zrobimy mapkę, bo wiem, że część z Was miała problem z dotarciem tutaj ostatnio na naszą parapetówę, która w ogóle tak naprawdę wyszła świetnie. Ja niestety nie mogłem jeździć, bo przyjechałem z Kuby przeziębiony, klimatyzację w urzędach emigracyjnych, które musiałem obskoczyć na samym końcu wyprawy, po prostu mnie wykończyły. I w tamtym tygodniu nie pedałowałem, natomiast tego tygodnia nie popuszczę, tego weekendu nie popuszczę. Więc słuchajcie, jutro 8 rano, niedziela, Podłopień 254. Zaznaczam, że jutrzejsza jazda jest dla każdego, nie będzie tu żadnych wyścigów, żadnego maratonu, więc wszyscy ci, którzy nie lubią się ścigać i lubią się pobawić, pogadać, zapraszam na przejażdżkę. Zrobimy pętlę w okolicach 50 km. Pada!
A później zrobimy u nas w Podłopieniu grilla, siądziemy, pogadamy, napijemy się herbaty. Zapraszam Was serdecznie i wszyscy ci, którzy mają ochotę odwiedzić nas w tygodniu, bo nie mogą przyjechać w weekend, a wolne mają na przykład w środę, mogą do mnie zadzwonić. Numer się gdzieś tutaj wyświetli i umówić się na przejażdżkę, na pogadanie o rowerach, może na pogadanie o nowym krejdlerku, bo mamy je tutaj na miejscu. Serdecznie Was zapraszam jeszcze raz i będzie coraz więcej wideo i zdjęć z naszego ukochanego Beskidu Wyspowego i naszej nowej bazy, naszego projektu Rowerowe Południe by unitedcyclists.com. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jacek Teofil Lisiecki, Beskid Wyspowy gdzieś w lesie. Pozdrawiam i mam nadzieję do zobaczenia do jutra.